No co, teraz będę robić następne pomidory. Jak myślicie, uzbieram to wiaderko tych pomidorków, koktajlóweczek? Założymy się, że myślę, że będzie całe wiaderko. No, całe. Tak. Tak, Naomi, będzie całe. No, wyszło. Wyszło mniej niż wiaderko, no to nic. Zaraz dozbieram innych koktajlówek, żółtych tam, żółte mam i inne mam ciemne. I będzie całe wiaderko na jutro do roboty. No i uzbierałam jeszcze takich koktajlóweczek, a najwięcej cieszę się z tej koktajlówki. Zobacz, taka popękana, piękna. A jaka słodka będzie. No, idziemy? Naomi, idziemy do domu? Idziemy. Prowadzi mnie moja pomocniczka. Hmm? Ale jeszcze w piwnicy mam całą skrzynkę ciemnych koktajlówek. Spróbujemy, co z tego wyjdzie.